Siemanko gołąbeczki, 7:12, przed chwilą zgasło. Piękny widok tak naprawdę. Najpiękniejszy widok. <laughs> Czyli jak jesteś przy gołębiach, jedziesz do gołębi. I tak, ale ten widok mnie opuszcza. Już na tydzień, zaraz będę jutro lecę, także dziś ostatni filmik będzie. Jutro albański raj mnie czeka, także piję rakiję zamiast browarów. I będzie luks, mi się wydaje. No, a trochę tam zawirowania są jakieś na lotnisku. Ale mam nadzieję, że polecę, a jak już będę na miejscu, to już będzie git. Otwierasz tylko samochód. Kici, kici już jest. Oczywiście trzeba tutaj trochę siebie, o, po prostu, o, troszkę pomęczyć kotkę. Znaczy on mnie męczy cały czas, ale to. Także, o, mordę. Ech, te zwierzęta. Te zwierzęta. Kurde, wróć bluzę muszę założyć, bo jest zimno. Także zimno jest, ale powiem wam, że ja wolę taką pogodę. Można coś zrobić. I no i człowiek się lepiej czuje. Młodzież już wypuszczona. O, sobie spokojnie. Nie mają chęci dzisiaj wyskoczyć nawet. Dużo filmów, dużo filmów, ale też tak naprawdę to można nagrywać codziennie coś. Bo w gołębniku, jak to w gołębniku, zawsze coś się dzieje. A młodzież. A. Nieśmiało wychodzi tygrysek. Także czarnuszki zostają. Wszystkie kolorowe zostają. Już mało ich zostało w sumie, także... Oba, lecą. Aby jeden wyskoczył, to zobaczcie, co się dzieje. Powiem wam, że te młode to takie bez życia. Już ze starymi lepiej chodzą. No nie wiem dlaczego, może coś im kurwa dolega, ale nie. Nie widać po nich jakieś tam... Już lepiej chodziły, jakby mieli na żart. Teraz tak latają z takim od razu jakby przymusem.
Chodźcie tu, chodźcie tu. Odrobaczyć by się przydało, ale to teraz to wszystko po powrocie. Może zapasione za bardzo są. Dobra, teraz wy sobie polecicie i polatacie. Pokażecie młodym, że można latać <laughs> wyżej. Mam nadzieję. Powiem wam, że o tej porze, żeby nawet obcych żadnych nie było, to aż dziwne. I wesoły samczyk. Będzie się tak podrywał i będzie tak ściągał do dachu. No, ale kupa pocztowych jest. Jest, nie? Kominiarze. Szum tylko idzie. O, mówiłem, będzie się podrywał. I będzie ściągał. O, nie ma co się oszukiwać, bardzo słabo. O, bardzo słabo latają. Możliwe, że one zapasły się tą karmą, bo to kukurydza, groch, mocna. Mało treningu. Pół dnia siedzą w gołębniku. Jak macie jakieś pomysły, to są zdrowe. A nie chcą latać. Szkoda, że tego jęczmieniu nie mam. No bo pszenica to jest troszkę gorsza sprawa. A jęczmieniem zawsze by troszkę diety jakieś dostały. Grubasy. O. No co, no 15 minut latają. Ale chociaż jestem zadowolony, że w siatkę siadają.
Brzydko oka ostatnia siada zawsze. O, te samce głupie. <laughs> Usiądą i w górę, i w górę szukają samic. No jak ładnie. Jeszcze 4 sztuki. Bududuj. No to tyle na urlopie przez tydzień nauczyłem. I tak to wygląda. Gruchają te młode samczyki. Parzą się już. Może one za wesołe. Wypoczęte. Ale coś widzę, że się skubią, widzicie? Nie wiem, może mają jakieś kurde wszoły albo co. Wszystkie po kolei. Mitex, coś takiego. Ostatnio właśnie tam do gołębnika rozrobione z wodą. Na te wszoły różne pasożyty. No dobra, wsadzę im wanienkę. Niech się wykąpią te młode chociaż. Chodzę przy nich codziennie teraz, patrzcie, a tam mi się wykluło z 5 jeszcze młodych. U żałobników, u winerów jedno. Kurde, u bocianów bocian jaki wielki. A jakby ktoś potrzebował jajek na jajecznicę, to mogę dać. Kurki już czekają, tak? Dziu, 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 dziu. O kurde. Jak lecą, zobaczcie. No to pożywne jedzonko. Oba jakim.
Ciężarówki. Żałobnik na białym ogonie jak się rozszalał. Jasne. No. Z rana jakoś siadają. O, w niebie jeszcze jeden. Dwa. Tam jakiś obcy Budapeszt wysoko. Te dwa w niebie to chyba dwa srebrniaki. To jeden młody z tego roku, a drugi to ten co zawsze, ten stary Mądrala. Czyli te czarnodzioby koroniate. No ten będzie młody chyba. Ale tamten to stary, jak Budapeszt chodzi. <laughs> Wysoko. A, to jest młody. To pewnie jakaś rodzina bliska, albo ojciec z synem. No to ojciec jeszcze został w górze. I on jest tutaj, jesteś tu. A kurwa, jak przecinaki poszły. Nie zdążyłem <laughs> nagrać. Bombarduje stary teraz, zobaczcie. Ale to jest dzik. A to z drzewa co to se leci? O, jak se jasny tam zalądował na drzewie, widzicie? Trzeba go przyuważyć, żeby nie powtarzał tego błędu. Nie wiem, co ten srebrniak. Czarnodziób ma, ale jeszcze przyleciał jeszcze jak grucha. Ale chodzi w chmurkach normalnie samolot taki. Jastrząb go tej zimy może poprawi. Jakby, albo soku prędzej. Wujo pędzi, zobaczcie. Janek. Chodzą tak samo jak u moje. Mniej więcej tyle samo gołębi mamy. Jedne górą, drugie dołem. No ale petarda niezła. Pojedynków też sporo.
Oba. Jak dobrze złapał telefon. A to jest spory kawałek. O. Zobaczcie. I to samo wyskoczyły, już siadają. Ale wujo je wytrenuje. Murzyniaki, ciemniaki. O, się prują. No to samo, to mówię, wszędzie to samo. <laughs> No dobrze. Mam jednego młodego, jasnego wylota, który co wypuszczę, to on przylatuje tu sam. O jest, zobaczcie, taka menda. I tu skubie coś. Tylko on, jeden. O. Jak go tu ciągnie? Garażowka. Może z wujem browara, oj. O! Takiego darmo zjada w tym roku sobie wychowałem. On ma piękny ogon, zobaczcie. Klasyczna. <laughs> Klasyczny koczek. Orderów mu założyłem. Proszę bardzo, taki ładny. Warszawsko-żyrardowski. Chociaż ja wolę te łapciate. A to jest drugi pakistański. Polski. Polski Żydek. Łajka, pliszka. No i blajkop. Nazw tyle, że i ma inny ogonek troszkę. Tamten był wyloczek na dwa pióra. No a ten jeszcze nie wychodzi. No ale postanowiłem sobie taką parkę wychować. Ten na białym ogonie jednak nie dał rady. Wiórzał, wiórzał, aż mu się zwiórzało totalnie.
Brzydko oko zniosło jajeczko. Jej zostawię to jajko. No nie chcę ma młodego. Jak się coś wykluje z tego. Nazrywałem tych ziół, one są takie intensywne. Właśnie ten tymianek. O Jezu, co mu się tam wbiło jasnemu, zobaczcie. Trzeba być obserwatorem cały czas, bo jemu jakieś tam się coś wylociakowi wbiło w nogę. Między obrączką a nogą ma jakąś wykałaczkę i go uwiera. Ten z białymi obrączkami. Zapinkami. Ciekawe, czy będą chciały się w tym wykąpać. O, takie coś mu się. A to słoma. Ale już go uwierało. Już nogę podkulał. Sąsiad pędzi. Zobaczcie, co to, jak to mnie do się dzieje, patrzcie. Jak mnie zaczepia, zobaczcie. Halo? Na głowę mi wejdziesz niedługo. Ryju. Pokaż się. <laughs> Mordka niesamowita. O. Zobaczcie, zaraz kawę wyleję. Widzisz, co zrobiłeś? W szoku jesteś teraz, co? Oj, tak się ociera o ciebie. Cały dzień. I zmusza. <laughs> Widzicie, nikomu nie chce chodzić. Nie wiem, czy to taki okres teraz, czy... Sąsiad to za dużo młodych nie ma, bo widzę po gołębiach po prostu. Też gania codziennie. Nie wiem, czy to takie powietrze jakieś. Ładnie się wykąpały. Woda im pasowała. O, teraz sobie leżą w trawie na ulicy. Na drodze. Proszę bardzo. O, luksus. 10:30 wujek trenuje. Ale teraz mu się gorzej pozbierały. Mocniejsze są wyżej. Idą tu do mnie. A słabsze niżej. Moje się wykąpały, bo by mnie pogonił też. Ale... No i też, no, wyskoczyły, już siadają, już do siadania.
No jednak co nieco jeszcze spędziłem. Ale wujka już usiadły. Oba. Mokre to szum idzie tylko. No, wujka jeszcze chodzą tam jakieś. Po 11. W górę i w dół, w górę i w dół od razu. No, taka czwórka z plusem. 17:50. Można powiedzieć, że już się zaczęło. Już tata zaczął swoje rządy. Ale dopiero się przekonam, jak pójdę i <laughs> zobaczę to na własne oczy. Czyli wszystko wypuszczone, chyba że tamte jakimś cudem wlazły, ale nie sądzę. Także szkoda gadać.
I zawodnik, ale polecam.
Jeszcze nie pojechałem, o.
No już, i to.
O, o.
To kto by chuj? Młody.
Wszystkie siedzą na domie.
A do mnie?
No to obejrzyj się.
Tak?
Tata już rządy wprowadza.
Chodź Macia. Tak nali w domu.
Także wkurwił się byś. Szkoda gadać. Zobaczcie. O, widzisz? Także nie ma co nagrywać dzisiejszy film. Także na zakończenie ojciec się potrafi jeszcze wyprowadzić z równowagi. Katastrofa. Także co tu będzie się działo, jak mnie nie będzie, możecie się tylko domyślać. O, jest jakiś kurwa. Jest obcy, zobacz. O, jedzony jakiś. Cholera. Ale diabeł.
Aż się boi tutaj. Kurde no. Pff, nawet dwa są, zobaczcie. Nie, ten to mój. <laughs> Ten to mój diabeł. Zaraz złapię go, pokażę.
Chodź chwileczkę.
To przyczyna wypuszczenia wszystkiego. Ładny.
Tak?
No ładny. Oryginalny. 22 rok.
No gołąbek. I jaki by nie był, a to jest gołąb.
No, oczywiście. Oczywiście. Dobra, nie mam już ochoty nagrywać, panowie. Sąsiad patrzy. A. Lata.
To tak.
Ten, widzisz?
Tamten to żałobnik.
No żałobnik.
Leciał.
<laughs> Ojciec pod żałobnika wszystko wypuścił. Aby nie chory, tak. Zdrowy. Leci następny, zobacz. Następny leci. No zobacz, nad budą jest.
I to napierdala, nie wiem.
Dobra, jej no zresztą. Budapeszt. Marcina chyba. A. Tam deszcz popada. Proszę bardzo. W tym tygodniu ostatni filmik. <clears throat> Widzicie, co się dzieje. Nie trzeba szukać wrogów daleko, bo największy twój wróg <laughs> mieszka razem z tobą, można powiedzieć. A jeszcze głupio się śmieje i w ogóle, także... No nie wiem, nie można z tym człowiekiem się dogadać w żaden sposób. Po dobroci nie można. Taki siak potrafi cię tylko zdenerwować i tyle. Także wyślę pocztówkę z Albanii. Mam nadzieję, że dolecę bez problemu. Trzymajcie się, pozdrawiam. TOMILI FR87. Do następnego razu, czyli gdzieś 18, 19, coś takiego.
Nawet mi się go nie chce nigdzie wywozić. Niech poleci sobie do sąsiadów. O. Wejdźcie jeszcze na karmik Tomka. Miałem wam powiedzieć właśnie tam teraz film wrzuciłem z gołębiarzem. Z wędkarzem takim starym z Drogoszewa. Bardzo pozytywny gościu. Także polecam.